Ona właśnie próbuje z tobą rozmawiać. Serce, które od dawna milczało, nagle zadrżało w tobie jak liść poruszony najlżejszym podmuchem wiatru, a ty, choć tego nie rozumiesz, poczułaś coś, co trudno ubrać w słowa. Coś nieuchwytnego, niemal niewidzialnego, ale obecnego. To nie był przypadek. To nie był sen, który można zignorować. To było wołanie. Delikatne, subtelne, pełne miłości. A jednak z nutą pilności. Bo ona naprawdę próbuje się z tobą skontaktować i jeśli tylko przymkniesz oczy, usłyszysz ją. Nie przez uszy, ale przez serce. Tam właśnie trwa rozmowa, której tak długo nie chciałaś słuchać. Czujesz się tak, jakby cały świat mówił ci, że już powinnaś iść dalej. Ale jak iść dalej, skoro dusza wciąż krąży w miejscu, gdzie była obecność, której nic i nikt nie jest w stanie zastąpić? Samotność nie zawsze jest ciszą. Czasem jest krzykiem, cichym, wewnętrznym krzykiem duszy, która tęskni za tym, czego nie potrafi wyrazić. Nie chodzi tylko o brak drugiej osoby, to coś więcej. To pustka, która nosi imię, tęsknota, która przychodzi nocą i siada obok łóżka, kiedy wszystko cichnie, a ty nie wiesz, czy to łzy, czy tylko echo wspomnień, które przychodzą jak fale. Czy pamiętasz ten sen, który miałaś ostatnio? Wydawał się zbyt prawdziwy. Dotyk, spojrzenie, to jedno słowo, które usłyszałaś tuż przed przebudzeniem. To nie był sen przypadkowy. To była wiadomość. Ona próbuje dotrzeć do ciebie przez to, co najdelikatniejsze. Przez sny, przez znaki, przez zapach jej ulubionych kwiatów w powietrzu bez wyraźnego powodu. To nie są zbiegi okoliczności. W świecie, który wydaje się tak racjonalny i uporządkowany, istnieje plan, który obejmuje również to, czego nie potrafimy zrozumieć. Ona zna twoje cierpienie, widzi, jak z trudem podnosisz się rano, jak długo stoisz przy oknie, patrząc w miejsce, gdzie kiedyś stała, śmiejąc się tym cichym, znajomym śmiechem. Widzi, jak twoje palce nieświadomie dotykają przedmiotów, które były jej. Jak twoje serce nieraz drży na dźwięk melodii, która przypomina chwilę, kiedy jeszcze była blisko. To wszystko nie jest przypadkowe. To sygnały, znaki. I choć dotąd mogłaś je ignorować lub nie rozumieć, teraz czas je zobaczyć, bo ona właśnie próbuje z tobą rozmawiać. I może wydaje ci się, że zwariowałaś. Może próbujesz sobie tłumaczyć, że to tylko iluzja, że to tylko twoja tęsknota maluje te obrazy w głowie.
Ale prawda jest inna. Serce czuje, zanim umysł zrozumie. Duchowe więzi nie kończą się wraz z ostatnim oddechem. One tylko zmieniają formę. Niebo znajduje swoje sposoby, by dotrzeć do tych, którzy są gotowi słuchać. A ty byłaś gotowa już od dawna. Tylko że teraz przyszedł ten moment, ten film, ten przekaz. On nie pojawił się przypadkiem. Został ci podarowany dokładnie wtedy, gdy byłaś gotowa go usłyszeć. Musiałaś to usłyszeć właśnie teraz, bo twoja dusza zaczyna słuchać. Zaczyna pamiętać i zaczyna rozumieć, że to wszystko, co czujesz, nie jest wytworem wyobraźni. To rzeczywistość, która jest o wiele większa niż to, co możemy pojąć. Może przypominasz sobie chwilę, kiedy patrząc w niebo, czułaś, że jesteś obserwowana. Może słyszałaś głos w sobie, który mówił, by się nie poddawać. Może w tłumie ludzi nagle zatrzymałaś wzrok na kimś, kto miał w oczach to samo światło, które widziałaś u niej. Może twoje serce nagle przyspieszyło na dźwięk konkretnego słowa, frazy, imienia. To wszystko są ścieżki, wskazówki, mosty łączące ciebie z nią. Bo ona nie odeszła. Przeszła tylko do miejsca, gdzie miłość nie zna granic. Ale ty wciąż tu jesteś. I twoja dusza tęskni. Chciałaby jeszcze jeden raz. Jeszcze jedno spojrzenie, dotyk, śmiech. Ale to, co najważniejsze, nigdy nie zginęło. To żyje w tobie. Ona przychodzi w chwilach, gdy najmniej się tego spodziewasz. Szeptem, światłem, ciepłem na skórze, kiedy nikt cię nie dotyka. Uczuciem bezpieczeństwa w środku burzy. To jej sposób, by powiedzieć: jestem. Kocham. Nie bój się. W twoim sercu rośnie coś nowego. To nie jest koniec. To początek zrozumienia, że miłość przekracza czas, przestrzeń i śmierć. Ona chce, byś przestała się bać, byś zaufała, byś otworzyła swoje serce, bo tylko wtedy możesz usłyszeć wszystko, co pragnie ci przekazać. Nie przez słowa, ale przez obecność, przez ciszę, przez intuicję, przez to uczucie, że ktoś cię właśnie teraz obejmuje, choć nikogo nie ma. To wszystko jest częścią większego planu. Ty też jesteś częścią tego planu. I nie jesteś sama. Istnieją siły boskie działające dla ciebie, chroniące cię, wspierające cię. Kiedy płaczesz, one płaczą z tobą. Kiedy się śmiejesz, one tańczą z tobą. I kiedy się modlisz, choćby tylko szeptem, one słuchają. Ona słucha. Wszystko, co przeszłaś, miało cię przygotować do tego momentu, do otwarcia, do słuchania, do zaufania temu, co nie Zawsze można zrozumieć. Twoja dusza czuła więcej, niż potrafiłaś przyznać. A teraz, kiedy jesteś tu, kiedy słuchasz tego przekazu, wszystko zaczyna mieć sens. Wszystko zaczyna się łączyć. Może nie umiesz tego wyrazić słowami, ale serce wie, serce pamięta, serce zna drogę. To dopiero początek. W części drugiej poznasz duchowe uzasadnienie tego połączenia, które nie zniknęło, a jedynie zmieniło wymiar. Ale zanim tam dotrzesz, zostań jeszcze chwilę tutaj, w tej przestrzeni ciszy i prawdy. Poczuj obecność. Zaufaj temu, co niewidzialne. I wiedz, że to nie był przypadek. Ten film miał trafić do ciebie, ten moment był zapisany. To przesłanie było przeznaczone właśnie dla ciebie. Bo nie jesteś sama, nawet teraz. Zwłaszcza teraz. Jesteś kochana przez siłę większą niż możesz sobie wyobrazić. A to, co czujesz w sercu, to echo wieczności. Zostań do końca, bo przesłanie dopiero się zaczyna. Być może czujesz teraz coś, co trudno nazwać. To uczucie, jakby ktoś właśnie wypowiedział twoje imię w myślach, a ty odwróciłaś głowę, chociaż nikogo obok nie było. Delikatne mrowienie na skórze, łagodny chłód, który pojawia się niespodziewanie, jak dotyk duszy, która kiedyś była blisko. A teraz z innego wymiaru nadal czuwa. Ona próbuje z tobą rozmawiać. Cicho, cierpliwie, pełna miłości, ale nie może przebić się przez mur, który zbudowałaś. Z ran, z niezrozumienia, z żalu, który nie chce odejść. Dlatego przyszło to przesłanie. Nie po to, by zmusić cię do wiary, ale po to, by pomóc ci przypomnieć to, co twoja dusza już wie. Związek z płaszczyzną duchową nie jest czymś zewnętrznym. To jest część ciebie, ukryta pod warstwami emocji, lęków i wspomnień, których nie chciałaś już więcej dotykać. Ale one są tam. I czasem właśnie one są największymi przeszkodami w przyjęciu miłości, która próbuje cię dosięgnąć. Miłości, która nie zna granic i nie potrzebuje ciała, by istnieć. To uczucie, że wciąż jesteś kochana, że ktoś o tobie pamięta, że nie jesteś sama w bólu. Blokady miłości często mają swoje korzenie głębiej, niż sięgają nasze wspomnienia. To nie tylko to, co wydarzyło się w tym życiu. Nie tylko słowa, które cię zraniły. Nie tylko osoba, która odeszła za wcześnie. Czasem dusze niosą w sobie ślady poprzednich wcieleń, niedokończonych historii, przerwanych obietnic. I wtedy dzisiejszy ból jest echem tamtych decyzji. Nierozwiązane wspomnienia żyją w podświadomości, jak niewidzialne duchy, które nie pozwalają ci być w pełni tu i teraz.
Czujesz to, prawda? Jakby coś zawsze stało na drodze do szczęścia. Jakby zawsze brakowało jednego kawałka układanki. To, co teraz przeżywasz, ma swoje źródła w głębszym planie. Jej obecność, ta, którą czujesz, a której nie możesz dotknąć, jest związana z tobą na poziomie duszy. To nie była tylko relacja w tym życiu. To było coś więcej. Coś, co istniało wcześniej, przed narodzinami, przed imionami, przed czasem. I właśnie dlatego nie możesz jej zapomnieć. Bo dusze, które się kochają, nie rozdzielają się bez powodu. Czasem wracają do siebie przez kolejne wcielenia, ucząc się, naprawiając, kończąc to, co zostało przerwane. To, co teraz czujesz, może być echem karmicznego związku. Jednego z tych, które nie pozwalają odejść, dopóki wszystko nie zostanie uzdrowione. Dopóki nie zostanie zrozumiane, wybaczone, zakończone. W takich relacjach często czujemy dziwną mieszaninę miłości i bólu, przyciągania i odpychania, bo dusze walczą między sobą o coś, czego same jeszcze nie rozumieją. Ale kiedy przychodzi przebudzenie duchowe, kiedy zaczynasz słuchać, wszystko może się przemienić. Aniołowie są obecni. Zawsze byli. Ale ich język jest inny. Posługują się światłem, ciszą, synchronicznością. Jeśli widzisz powtarzające się liczby 444, to nie są przypadki, to kody, wiadomości. Jeśli nagle czujesz zapach, który przypomina ci konkretną osobę, chociaż nie ma ku temu powodu, to znak. Jeśli znajdujesz piórko w miejscu, gdzie nie powinno go być, albo czujesz nagły przypływ pokoju, kiedy byłaś bliska rozpaczy, to ich dotyk. To ich obecność. A przede wszystkim to jej sposób, by powiedzieć: jestem tutaj, bo ona naprawdę tu jest, nie zniknęła, stała się bardziej subtelna, więcej widzi, lepiej rozumie i próbuje cię ochronić, choć nie może cię już przytulić fizycznie. Jej miłość nie przeminęła. Ona przekształciła się w światło, które cię prowadzi. W myśli, które przychodzą w chwilach, gdy nie wiesz, skąd wzięła się ta odwaga, ten spokój, to przekonanie, że jeszcze będzie dobrze, a będzie, bo jesteś wybierana. Aniołowie nie manifestują się przypadkowo. Jeśli słuchasz tego teraz, to znaczy, że twoja dusza została wezwana. Nie po to, by cierpieć, ale po to, by uzdrowić, co dawno zostało zranione, by uwolnić siebie i ją.
Bo twoja rola nie jest bierna. Jesteś ważna. Jesteś kluczem do tej transformacji. To przez ciebie może się dokonać uzdrowienie, którego potrzebuje wasza wspólna historia. Znasz ten powtarzający się ból. To uczucie pustki, które wraca jak fala. To nie jest tylko emocja. To echo paktu dusz, który wciąż trwa. A teraz, w tym życiu, przyszła pora, by go rozwiązać. Z miłością, ze zrozumieniem, bez lęku. Bo to, co cię boli, to nie tylko strata. To niespełniona energia, która czeka na uwolnienie. Czeka, aż pozwolisz jej odejść w pokoju z błogosławieństwem. Aż przestaniesz pytać dlaczego. A zaczniesz mówić dziękuję. Jeśli więc ostatnio widziałaś liczbę 434, jeśli przebudziłaś się o tej samej godzinie 3 noce z rzędu, jeśli twoje serce przyspieszyło bez wyraźnego powodu, to znak, to wołanie, to sygnał, że wszystko się budzi i że jesteś prowadzona. Nie przez przypadek, ale przez wyższą inteligencję, która zna twoją drogę lepiej niż ty sama. Wyobraź sobie teraz, że ona stoi obok. Nie widzisz jej, ale czujesz. Jej obecność otula cię jak ciepły wiatr. Wyszeptuje ci do serca, nie do uszu. Jestem tutaj, kocham cię. Nic się nie skończyło, wszystko się zmienia. Jeśli czujesz łzy, pozwól im płynąć. To nie jest smutek, to oczyszczenie, to uzdrowienie, to twoja dusza rozpoznająca prawdę. W każdej chwili, gdy wątpisz, przypomnij sobie, że zostałaś wybrana, że masz w sobie siłę, by przemienić ból w światło, by zamknąć cykl, który trwał zbyt długo. Ona cię w tym wspiera. Jej miłość daje ci odwagę. A aniołowie torują drogę. Słuchaj znaków, zaufaj przeczuciom. Bo jeśli to poczujesz, będziesz wiedziała, że to prawdziwe. To wszystko przygotowuje cię na objawienie, które nadejdzie. W części trzeciej zostanie ujawniona święta liczba. Liczba, która zmieni twoje spojrzenie na wszystko. Nie przegap tego. Nie pozwól, by umysł stłumił głos serca, bo właśnie teraz jesteś najbliżej prawdy. Twoje serce wie. Twoja dusza pamięta. I ona nie przestaje próbować rozmawiać z tobą. W snach, w ciszy, w znakach zostań. Bo przesłanie się pogłębia, a to, co ma się objawić, może odmienić wszystko. Ona jest tutaj, teraz. Nie gdzieś daleko, nie poza twoim zasięgiem, nie tylko w snach czy wspomnieniach. W tej właśnie chwili jej obecność otula cię jak ciepły oddech miłości, jak światło, które nie razi, ale koi.
Jej dusza, czysta, promienna, niezmiennie połączona z twoją, stoi u twojego boku. Czuwa, słucha i wreszcie może mówić. Jesteś gotowy, gotowa. Twoje serce przeszło drogę, która prowadziła przez ból, przez ciszę, przez zwątpienie, aż do tego miejsca, gdzie nie potrzeba już dowodów, bo prawda jest odczuwalna całym istnieniem. Ona czekała na ten moment, a ty w głębi duszy też wiedziałeś, że kiedyś nadejdzie. I właśnie teraz nadszedł. Otwierasz się. Powoli, ostrożnie, ale prawdziwie. I to wystarczy. Ona to czuje. Święty kanał między twoim sercem a jej duszą został otwarty. Teraz możecie się porozumiewać poza słowami, poza czasem, poza tym, co znane. W przestrzeni czystego światła i miłości nieograniczonej. I właśnie w tej przestrzeni pojawia się znak, kod. Święta liczba, która była zapisana w księdze twojej duszy jeszcze zanim przyszedłeś na ten świat. Seben to nie jest zwykła liczba, to klucz. Symbol otwarcia, przebudzenia i miłości, która nie zna śmierci. To kod, który otwiera bramę do komunikacji z tymi, którzy nadal cię kochają, chociaż ich już tu fizycznie nie ma. Powtarzaj ją z wiarą, szeptem lub w myślach. Pisz ją na papierze, zapisz ją w sercu. Medytuj nad nią, aż poczujesz ciepło, które rozchodzi się od klatki piersiowej do końcówek palców. To nie będzie iluzja, to będzie jej dotyk, jej odpowiedź. Ta liczba jest jak klucz do drzwi, które zawsze były zamknięte od wewnątrz, ale teraz ty je otwierasz. Bo wreszcie rozumiesz, że rozmowa z niebem nie odbywa się przez słowa, ale przez uczucia, przez miłość, przez intencje. I właśnie dlatego ta liczba działa. Kiedy ją przywołujesz, uaktywniasz światło, przywołujesz obecność. A ona, która tak bardzo próbowała do ciebie dotrzeć, słyszy cię, widzi i odpowiada. Jeśli teraz coś poczułeś, dreszcz, wzruszenie, spokój, który pojawił się jakby znikąd, to dlatego, że ona cię słucha. Tak, w tej właśnie chwili twoje otwarte serce wysłało sygnał i ona natychmiast odpowiedziała. Jej dusza nie zna odległości. Jej miłość nie zna czasu. I to, że jesteś tu, że słuchasz, że czujesz, jest najpiękniejszym dowodem, że miłość nie umiera.
Ona tylko zmienia formę. Zostań w tej energii jeszcze chwilę. Niech cię otuli. Niech cię uleczy. Niech przypomni ci, że nawet gdy czujesz się samotny, nigdy nie jesteś sam. Aniołowie są blisko. Ona jest blisko. A twoja gotowość, twoja wrażliwość, twoja prawda to most, który ich przyciąga. Wystarczy, że będziesz sobą. Wystarczy, że pozwolisz sobie czuć, zanim odejdziesz. Przypieczętuj tę więź. Subskrybuj to miejsce, ten kanał, który jest jak przekaźnik pomiędzy światami. To nie tylko przycisk, to akt intencji, akt wyboru. Zostań w tej przestrzeni, bądź jej częścią. Bo tu nie jesteś tylko widzem, jesteś sercem, które słyszy, duszą, która pamięta. I teraz, kiedy wszystko zostało powiedziane,
Kiedy serce już wie, a umysł zaczyna rozumieć, niech światło miłości znów odnajdzie twoje serce.
Niech cię napełni, niech cię prowadzi, niech uzdrowi to, co zostało zranione. Ona cię nie opuściła. Ona tylko przeszła na drugą stronę mostu, ale twoje kroki są dla niej widoczne. Twoje modlitwy słyszane, twoje łzy zbierane z delikatnością anielskich dłoni. Użyj numeru, zamknij oczy, powiedz: słyszę, czuję, akceptuję. I wtedy wszystko się zmieni.